Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan. Oto mój sługa, którego podtrzymuję, wybrany mój, w którym mam upodobanie. Sprawiłem, że duch mój na nim spoczął. On przyniesie narodom prawo. Nie będzie wołał, ni podnosił głosu. Nie da słyszeć krzyku swego na dworze. Nie złamie trzciny nadłamanej. Nie zagasi knotka o nikłym pomłyku. On z mocą ogłosi prawo. Nie zniechęci się ani nie załamie, aż utrwali prawo na ziemi, a jego pouczenia wyczekują wyspy. Ja, Pan, powołałem Cię słusznie, ująłem Cię za rękę i ukształtowałem. Ustanowiłem Cię przymierzem dla ludzi, światłością dla narodów, abyś otworzył, otworzył oczy niewidomym, ażebyś z zamknięcia wypuścił jeńców, z więzienia tych, co mieszkają w ciemności. Oto Słowo Boże.
Czytanie z Księgi Dziejów Apostolskich. Gdy Piotr przybył do Cezarei, do domu Korneliusza, przemówił. Przekonuję się, że Bóg naprawdę nie ma względu na osoby, ale w każdym narodzie miły jest mu ten, kto się go boi i postępuje sprawiedliwie. Posłał swe słowo synom Izraela, zwiastując im pokój przez Jezusa Chrystusa. On to jest Panem wszystkich. Wiecie, co się działo w całej Judei, począwszy od Galilei po chrzcie, który głosił Jan. Znacie sprawę Jezusa z Nazaretu, którego Bóg namaścił Duchem Świętym i mocą. Przeszedł on dobrze czyniąc i uzdrawiając wszystkich, którzy byli pod władzą diabła, dlatego że Bóg był z nim. Oto Słowo Boże.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jan Chrzciciel tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby się schylić i rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na siebie. A z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Drodzy bracia i siostry, <clears throat> jest to chyba dla wszystkich oczywiste, że w religii ważną sprawą jest poznać Pana Boga. Często mówiliśmy, że <clears throat> błędny obraz Pana Boga może spowodować katastrofę w życiu duchowym jakiegoś człowieka. Trzeba poznać Boga. Często mówimy, żeby żyć w miłości bliźniego, trzeba tego bliźniego poznać. Nie, nie tak powierzchownie, ale, ale głębiej go poznać, zobaczyć różne przyczyny jego postaw, może niezbyt chwalebnych, ale niekiedy bez jego winy wsadzonych w jego serce. Ale w religii też bardzo chodzi o to, żebyśmy my sami siebie poznali i poznali, jak to się mówi w języku potocznym, swoje miejsce w szeregu. Żebyśmy wiedzieli, kim ja jestem. To wydaje się takie proste, kim jestem. Jan Kowalski, elektronik, mam pięćdziesiąt siedem lat, pochodzę stąd i stąd. No to jest proste. Natomiast chodzi o poznanie serca człowieka. Wielu ludzi powie, jestem ojciec, jestem matką, jestem mężem, żoną. Otóż trzeba przede wszystkim, patrząc na ludzi, pamiętać o jednym, że my mówimy mój brat, moja matka, no to wszyscy wiemy. Natomiast ściśle to nie jest, to nie jest mój. Ja właśnie z taką zawsze zainteresowaniem i jakąś radością, cieszę się radością kobiet, które niedawno wstąpiły w związek małżeński, jak one się właśnie lubują tym zwrotem mój mąż. Otóż z moim mężem, mój mąż, otóż Państwo sobie wyobraźcie, że mój mąż, to potem jakoś mija z czasem, ale to, i oczywiście to jest poprawne, tylko proszę pamiętać, moje dziecko nie jest, nie jest moim dzieckiem, jest dzieckiem Boga, a ja tylko mam czuwać, żeby go doprowadzić do Ojca w niebie. Poważny grzech, ludzie się często z tego nie, nie, nie spowiadają, bo nie widzą nic złego, że się syna posyła na studia takie, a nie inne, że się za niego wybiera tam jakiś styl życia, sposób, sposób życia. Oczywiście dziecku trzeba podpowiadać, młodemu człowiekowi też, natomiast my też, my też księża nieraz mówimy moi parafianie. No moi, ale nie moi, ale nie moi. Yy, czyli często za, wiemy o tym, o swoim powołaniu tylko teoretycznie. Właśnie jestem, jestem ojcem. No i co z tego wynika? No to jak jestem ojcem, to mam dziecko, syna czy córkę i ją muszę wychowywać. A często pan rozmawia z synem, no mam takie cztery polecenia. Wyłącz to wycie, ucz się dobrze, nie pyskuj matce i idź do sklepu. To często jest temat wszystkich rozmów ojca z synami. Podobnie jeśli chodzi o panie, ja zawsze tak na rekolekcjach apeluję, żeby od czasu do czasu pochwalić swojego męża za coś. A za co mam go chwalić? A że jest mądry. A to co, ja głupia jestem? Nie, ale to, że jeździcie, mówię, samochodem czterdzieści trzydzieści lat i nie było ani jednego wypadku, to w dużym stopniu jego zasługa. Więc warto sobie podziękować, pogadać, kim ja jestem. A jeszcze proszę, proszę pamiętać, bardzo dużo mi dało spotka- napotkanie w jednej z książek takiego krótkiego tekstu. Jeśli wiesz, a nie robisz tak, jak wiesz, to nie wiesz.
Jeśli ktoś mówi właśnie, ja powinienem rozmawiać z synem, tak, to jest bardzo potrzebne w jego wieku, powinien. A rozmawia pan? Nie. To pan nie wie. Wiem dopiero wtedy, kiedy robię. Wtedy dopiero wiem. Kim jesteś? Jakimi oczyma patrzysz na świat? Bardzo wielu ludzi patrzy na świat oczami Pana Boga. To znaczy nie tego prawdziwego, tylko takiego stworzonego w sobie. Tak? I stanie taki człowiek, popatrzy tak na, na jakąś plażę, na gdzieś tłum ludzi na stadionie i mówi, a to hołota, taki bydlęta. Już akt, akt boski się dokonał. Mojej oceny sześćdziesięciu tysięcy ludzi zgromadzonych na stadionie. Nie wolno, to ja nie mam prawa tak mówić. Nie mam prawa tak mówić. Czy patrzę na, na, na świat oczami handlarza? Wszystko można kupić, sprzedać, wszystko się da załatwić, tylko trzeba znaleźć dojście. Czy patrzę na świat oczyma człowieka, który ma kłopoty z czystością, jakiegoś erotomana? Każda kobieta, która wejdzie do pokoju, jest natychmiast taksowana długość nóg, wzrost i czy ładniejsza od tamtej, czy da, dałaby się poderwać, czy z nią by warto flirtować. Kobieta jako rzecz. Są, są mężczyźni, którzy tak patrzą na kobiety. I kim ja jestem? Sędzią, handlarzem, Bogiem. Otóż nieprawdopodobne to jest, jak Jan znał swoje miejsce w szeregu. On mówił, ja jestem głosem. Jestem głosem na pustyni. I idzie za mną ten, któremu nie jestem godny odwiązać rzemyka u sandałów. Kochani, w tamtych czasach niewolnik pomagał się panu swojemu rozbierać, kąpać, ubierać, ale jedna rzecz była tak upokarzająca, że nawet niewolnik, niewolnikom już to darowano. Zdejmowanie butów. To już pan sobie sam te rzemyki tam rozwiązywał. Niewolnik był od tego wolny. I Jan mówi, właśnie specjalnie wybiera taką, takie porównanie, ja nawet tego, czego niewolnicy nie robią, nie jestem godzien zrobić Jezusowi. On jest tak wielki, tak potężny. Ciągle musimy sobie to przypominać, bo my śpiewamy w kościele tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, święty, święty, święty. A potem nieraz siadamy i mówimy, ale Kościół z tym in vitro to przesadził. Ja tak słuchałem, jak, jak Jana Pawła ludzie mówią, no to wielki człowiek Jan Paweł drugi, wielki człowiek, to wykształcony, mądry człowiek. Ale mówię, a pan też jest zwolennikiem tego, co Jan Paweł głosi na temat choćby regulacji poczęć metodami naturalnymi? No nie, no tu się Kościół pomylił, to ja wiem lepiej. Proszę Państwa, gdyby się Kościół pomylił i narzucał ludziom takie ciężary nie do uniesienia, bo to jest duża praca, kiedy małżonkowie decydują się na taki wybór, że tak powiem, budowania swojej rodziny, metody naturalne. Gdyby Kościół narzucał taki ciężar, to, to nie byłaby to tylko pomyłka, to by była tragedia. To, to znaczy, że Jan Paweł drugi jeździł po świecie i tam, gdzie ten temat był podejmowany, wprowadzał ludzi w, kary, w, no, w kapitalny błąd, ogromny błąd. Czy ja rzeczywiście uważam, że Bóg, Kościół to są wielkie sprawy, to jest rzeczywistość taka, że ja nie jestem godzien Nam księżom się przypomina tekst ciągle z Soboru Watykańskiego drugiego. Nikomu, nikomu, nawet gdyby był kapłanem, nie wolno nic zmienić we mszy świętej. Oprócz tych miejsc, które są podane, że można zrobić wstęp, ale są teksty w, w, w piśmie, w mszale, których absolutnie nikomu nie wolno zmienić. Ma być co do kropki tak przeczytane i tak, tak wypowiedziane. Czy ja jestem taki pokorny, czy ja tak, tak patrzę takimi oczami na Chrystusa i na Kościół? Bóg się troszczy, Bóg się troszczy o naszą pokorę i zsyła różne historie, niekiedy dość zabawne. Opowiadał mi mój znajomy, profesor, ksiądz, że miał kolokwium habilitacyjne na Uniwersytecie w Krakowie i potem się troszeczkę wymknął tym gościom wszystkim, zanim tam przeszli do sali z obiadem, żeby sobie no, no dosłownie pięć minut pospacerować po plantach, żeby to zeszło z niego to napięcie. I mówi, kiedy tak szedłem plantami, myślałem, że ja, prosty chłopak ze wsi, no zrobiłem habilitację, no ten Pan Bóg jest taki miłosierny, doprowadził mnie tak daleko, ja nigdy się nie spodziewałem, że zrobię habilitację. I w tym momencie, kiedy tak się smakował tą swoją habilitację, usłyszał z tyłu głos: panie magistrze, panie magistrze, pożyczy pan na piwo? Piękne. No to, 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 przepraszam, to nie mógł być zbieg okoliczności, żeby do piętnastominutowego habilitowanego wstrzelić panie magistrze. Yy... Nie jestem Bogiem. Nie jestem Bogiem. Kim jestem? Państwo, którzy pamiętacie czasy komunistyczne, pamiętają zapewne, że za komuny były takie ciekawe wyroby przemysłu, że był na przykład Trabant z silnikiem Volkswagena, że mieliśmy telewizory z Piaseczna, ale z kineskopem francuskim, że mieliśmy magnetofon z Kasprzaka, ale głowica była japońska i to strasznie podbijało. Jaki masz? Z japońską głowicą. Proszę Państwa, kim my jesteśmy, odwołując się do porównania tego sprzętu? Jesteśmy grzesznikami z boską, ciągle regenerującą się taką iskrą, której nikt nie, nie zniszczy w nas. Jesteśmy... Tak reszta to, to, to jeden wielki grzech, kompromitacja i małość. Jesteśmy naprawdę specjalistami od grzechu, ale ta iskra, tak, ten płomyk, ten knotek, jak to mówił dzisiejsze czytania, który nie zostanie zagaszony, on może być zawsze początkiem naszego powrotu do Pana Boga, początkiem powrotu do Pana Boga. Jest w jednym z polskich filmów, seriali, taka scena, która mnie bardzo wzrusza, chociaż pozornie tam nie ma nic do wzruszania. Państwo oglądaliście zapewne słynny serial Kieślowskiego Dekalog i tam dziesiąta część to jest jak dwóch braci, prostych takich ludzi, odziedziczy po ojcu ogromną kolekcję znaczków wartą miliony złotych, no i okradają ich. Wynoszą im wszystkie znaczki, wszystkie klasery do czysta.
I jeden z nich przechodzi w Warszawie na ulicy koło poczty, wchodzi i tak patrzy, są jakieś znaczki nowe? Są. I kupuje trzy znaczki. Jakby chciał tą, yy, tą kolekcję odbudować, jakby chciał ją osiągnąć. Oczywiście od tych trzech znaczków do kolekcji to jest droga nie do przebycia, szczególnie dla tak mało inteligentnych ludzi jak ten człowiek, ale trzeba mieć wielką wiarę, że mnie stać na coś wielkiego, żeby zaczynać budować wielką kolekcję odkupienia trzech znaczków na Poczcie Głównej w Warszawie. Proszę Państwa, o, o co mi chodzi? Wyobraź sobie, że ktoś ci mówi, masz, masz zbudować prom kosmiczny, a ty idziesz do sklepu, mówisz, śrubokręt poproszę, młotek i, i trochę gwoździ. Od twoich możliwości i tego młotka do promu kosmicznego jest coś nieprawdopodobnie dalekiego. Ale, ale ktoś podejmuje tą drogę. Dlaczego o tym mówię? Bo my zostaliśmy wezwani do świętości. I nie wiem jak Państwo, ale ja z roku na rok coraz mniej jestem przekonany, że to się jakoś uda. Tak się człowiek wikła w różne sprawy. Ale właśnie Pan Bóg mówi, daje nam do ręki litanię do Matki Bożej, koronkę, Eucharystię, spowiedź i mówi, zbuduj świętość swoją. Boże, prędzej ten prom kosmiczny zbuduje. A jednak Bóg nam daje. Tak, najtrudniejszy jest początek. Najtrudniejszy jest początek coś takiego malutkiego zrobić na początek. Chcesz budować świętość? No to idź do jednego człowieka, którego powinieneś przeprosić i powiedz słowo przepraszam. To będzie początek wielkiej twojej świętości. Zbudować świętość na spowiedzi, na litanii. Mówię o tej takich słabościach naszych, bo prowokuje mnie do tego dzisiejszy obraz ewangeliczny. Kochani, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale rzadko kiedy człowiek wygląda tak fatalnie, jak po wyjściu z wody w ubraniu. Jak wam byliście świadkami wrzucania kogoś do wody w ubraniu, czasami wam się zmokła kura, to wszystko kapie, to wszystko tu włosy przy, przyklejone. No wygląda się, delikatnie mówiąc, niekorzystnie. I w tym momencie, kiedy Jezus wychodzi z wody i na zewnątrz wygląda, delikatnie mówiąc, niekorzystnie, Bóg mówi, to jest mój syn umiłowany, to jest mój syn umiłowany. To jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. Nie wtedy, kiedy Jezus wjeżdża na osiołku, tłumy kładą płaszcze i palmy. Nie wtedy, kiedy pięćdziesiąt pięć tysięcy ludzi bije mu brawo za to, że dostali jeść. Tylko wtedy, jak jest taki marny i do niczego. Na zewnątrz oczywiście. Kiedy Pan Bóg do ciebie mówi, jesteś mój syn umiłowany? Jak narozrabiasz po nas po raz dwudziesty piąty w nowym roku. Bo zdążyłeś już dwadzieścia cztery, teraz dwudziesty piąty i jesteś taki zmarnowany. Cały dzień, psalm mówi, cały dzień chodzę smutny. Są ludzie, którzy całymi dniami chodzą smutni. I Bóg mówi, ty jesteś mój syn umiłowany. Ty jesteś mój syn umiłowany. Właśnie wtedy, kiedy jest to niekorzystne. A wracając jeszcze na moment do tego, że Pan Bóg się troszczy o nas i, i, i do habilitowanego zawodu, przypomnij mu, że jest magistrem.
To mi się bardzo podobało w takiej książeczce kolorowej wydanej kiedyś o brat, brat. Ten temat książeczki był brat. To można było bratu kupić tam na urodziny, imieniny i tam były różne wiersze o bracie, sentencje o bracie. Mi się bardzo podobała taka sentencja, kto to jest brat? Brat to jest taki ktoś, że jak ty jesteś na topie, bohaterka wieczoru, wszyscy cię chwalą, wszyscy pany na twoją cześć głoszą, to brat to jest taki facet, co przyjdzie i powie do ciebie, no pryszczata, nieźle było. Taka krótka piłka, która nas ściąga właśnie z tych piedestałów, z tych ambon, z tych mównic i, i, i przypomina nam to właśnie miejsce w szeregu. Daje więc nam Pan Bóg spowiedź, litanię, krzyżyk, medalik i mówi: idź, zawojuj świat. A szatan, który jest rzeczowym facetem, mówi: no stary, nie uda ci się, no, bądź, bądźmy realistami, szatan powie, bądźmy realistami. Masz, masz młotek i śrubokręt i chcesz prom kosmiczny budować? No jak zbudujesz? No? Ktoś ze swoich, swoich przyjaciół, znajomych jest święty? No nie, no to ty będziesz święty? Pamiętasz na po rekolekcjach adwentowych, jakie sobie postanowienia robiłeś? Pamiętam. No i wytrwałeś, a gdzie już poszły w niepamięć. No i chcesz być święty? Bądź realistą. Przypomnę wam, metodą działania szatana jest strach, lęk wielki przed kompromitacją, co mnie ludzie inni powiedzą i poczucie wstydu. Przepraszam, że odwołam się do mojego życia, ale mam taki jeden przykład. Jak miałem zdawać i pisać w ogóle pracę doktorską, to potwornie się bałem jednego, egzaminu z języka angielskiego. Tam z teologii też jeszcze coś popływam, coś na egzaminie powiem, poza tym zacni księża, profesorowie siedzą. Ale język się zdaje najczęściej przed jakimś lektorem czy lektorką, młodą dziewczyną. Ja mówię, taki wstyd, ja taki wielki, znaczy duży, będę się kompromitował. Proszę Państwa, dziesięć lat sobie wyobrażałem, jak ja będę zdawał ten angielski. Jak się pomylę, co zrobić, co... I w końcu znalazłem taką miłą panią lektorkę i powiedziałem jej tak. Wezmę u pani trochę lekcji i jak dojdziemy do poziomu, że już będę gotowy do egzaminu, to zdam u pani egzamin. Żadnego naciągania, żadnej, foch, żadnej fory, nic, wszystko uczciwie. Ale ona była jeszcze uczciwsza, mówi, to lekcje u mnie, egzamin u kolegi, albo lekcje u kolegi, egzamin u mnie. No i, ale w pewnym momencie ona mówi, a niech ksiądz coś powie o tej swojej pracy po angielsku. No to ja coś tam wydukałem do tej pracy po angielsku. I ona powiedziała, czwórkę mogę już księdzu postawić. Przez trzy minuty zdałem to, czego się bałem dziesięć lat. Drodzy Państwo, może macie taki, taki dyżurny lęk. O, to, to mi nigdy nie wyjdzie. <laughs> To, to, to nie ma co w ogóle próbować, bo to jest... Spróbuj. A zobaczysz, jak, jak potem będziesz tylko żałować, jak tylko potem będziesz żałować, że tyle, tyle, tyle było rozmyślań niepotrzebnych, lęków, obaw. Ktoś może przyjść i powiedzieć, proszę księdza, ale moja sprawa jest naprawdę beznadziejna.
Pamiętajcie, co powiedział Jan Chrzciciel. Idzie za mną ten, który jest wielki. Idzie za mną ten, który ma wiedzę, której ja nie posiadam. Kochani, jak to dobrze, że my nie wiemy czegoś, bo jak nie wiemy, to znaczy, że to nie jest moja wiedza. I zostawiamy przestrzeń w tej niewiedzy, zostawiamy przestrzeń dla Pana Boga. Zostawiamy przestrzeń dla Pana Boga. A On przychodzi z tak zaskakującymi rozwiązaniami. Tu konsultowałem z, z księdzem, czy ja tej anegdoty kiedyś nie opowiadałem, ale pobożna jest, więc po, pozwolę sobie w, w czasie homilii. Pewne małżeństwo obchodziło jubileusz sześćdziesięciolecia i tam jakiś jubileusz małżeństwa, dwudziestopięciolecia powiedzmy. I przyszedł do nich anioł i mówi, Pan Bóg was pozdrawia i mówi, wybierzcie sobie jakiś prezent na ten jubileusz. No więc ta pani mówi, że chciała zawsze świat objechać dookoła. Anioł wyjął bilety na samoloty dookoła świata. Dla tej pani daje temu panowi też bilety, panu te bilety. A pan mówi, ale ja nie chcę jechać dookoła świata. A jakie pan ma marzenia? No tak od pewnego czasu myślę, że mieć żonę trzydzieści lat młodszą. Anioł go dotknął i facet miał już dziewięćdziesiąt lat. Ja bym na to nie wpadł. Więc chodzi mi o zaskakujące... Ja, proszę państwa, gdyby ktoś mi powiedział, że ja będę zdawał ten angielski w trzy minuty, to bym nigdy nie uwierzył. Ja myślałem, że to będzie po prostu stadion dziesięciolecia, sześćdziesiąt tysięcy ludzi śmiejących się ze mnie i ja plączący się w jakichś tam angielskich sformułowaniach. Idzie za mną ten, którego nie, nie, nie mogę pojąć. Idzie za mną ten, który ma właśnie rozwiązania tak zaskakujące. Idzie za mną ten, który jest moją mądrością. Chrześcijaństwo pozornie wygląda na takie właśnie bardzo słabe. Dzisiaj mówi, że ten, który przyjdzie, nie zagasi promyka, nie złamie trzciny nadłamanej, a jednak prawo utwierdzi. Nie zniechęci się i nie przestraszy się. Nie zniechęci się, nie przestraszy się. Kiedyś jakiś ksiądz polał nam trzy razy głowę wodą z ampułki i powiedział, ja ciebie chrzczę. I od tamtego czasu dostaliśmy tą głowicę, ten kineskop niezniszczalny, tą regenerującą się w nas świętość, odnawiającą się ciągle, rodzącą się. Pójdźmy razem z Janem, pójdźmy razem z Janem, zwiastując tego, który przychodzi z pełnią zbawienia, z mądrością nie z tego świata. Amen.